Znajdujemy się na historycznym placu, placu, z którego, w którym rodziła się wolność dla Polski, ale wolność poszła w tym kierunku, że pochłonęła ofiary. Dzisiaj stoimy tutaj, bo w Polsce nie ma dialogu, bo jest demokracja, ale nikt nie chce z nami rozmawiać, ani z robotnikami, ani z rolnikami. Do czego doszliśmy? Do tego, żebyśmy swoich przynależnych demokratycznych praw dochodzili na ulicy. Do czego doszło? Doszło do tego, że obecny rząd podległy Unii Europejskiej symbolizuje się tym, co tu wisi na tych masztach, białą flagą. Myśmy to powiesili w proteście przeciwko likwidacji Stoczni Szczecińskiej i nigdy nie pogodzimy się z tym, że tak się stało. Nie możecie dać sobie tak rządzić temu rządowi, abyście byli drugą kategorią w Europie. Tak nie może być. Musimy wspólnie zadbać o to, że ziemia, tak jak tu powiedział kolega Kosman, szczególnie w tych regionach przygranicznych, musi trafić w polskie ręce, w ręce polskich rolników i to jest postulat podstawowy. Polska ziemia w polskich rękach! Polska ziemia w polskich rękach! Dla polskich rolników! Ta ziemia dla polskich rolników!